Cześć. Jestem Kurczak. Chciałem ci powiedzieć, że Nitro dzisiaj nie nagra filmiku, bo jest zwykłym leniem. On gdzieś tam polas. O, pójdziemy do niego, chodźmy. Trochę długo to zajmie, więc i tak zaraz wyjdzie. Zostawi mnie tu samego. Ale póki jestem, chciałem powiedzieć, żebyście zostawili łapkę. O, zrobiłem jajko. Żebyście zostawili łapkę. Łapkę w górę. Łapkę w górę, żebyście zostawili. I subskrypcję. A ja postaram się powiedzieć temu Nitrowi, żeby nagrał ten filmik, bo jest strasznym leniem, nie chcę mu się nagrywać. Więc informację ja powiem później. I cześć, to znowu ja, pan Kurczak, tylko ten Nitro mnie zamknął. Zostawcie suba i musicie pomóc mi wejść, musicie zostawić subskrypcję. Ło, dobra, jestem. A więc Nitro powiedział, że jest koniec daily. Niestety. Ja mu tam mówiłem, że to zły pomysł, ale on się nie słucha kurczaków. On się kurczaków nie słucha. Dlatego... O, jeszcze mu coś tam powiem, ale jeśli będzie odcinek raz za tydzień, to ja mu pokażę. Ja mu pokażę. Dobra, a więc to było na tyle. Dzięki, że pomogliście mi wyjść. <clears throat> Ja... Wow! Mam obsydian. Mogę stawiać. Dobra, jeśli on nie zrobi daily, to go zamuruję i dam mu game mode 2 i odbiorę mu opa. Więc dobra. Ła, ten obsydian mnie walnął! Aaaa! Aaaa! Dobra, w tym momencie zostawcie suba, żeby on mnie nie zjadł. Pa!